bokser kropka org gości dzisiaj w klubie Leonidas, nowym klubie w Łomiankach. E, rozmawiamy z jednym ze wspólników. Em, Proszę opowiedzieć, jak to się stało, że e, taki klub powstał tutaj.
Wie pan, dla osób takich jak ja, czyli takich czterdziestolatków, jest to moment, w którym człowiek szuka pewnych pasji, pewnych ujść, ujścia dla, dla różnych stresów, takich napięć dnia codziennego. Boks jest sportem, który załatwia to wszystko. Daje radość, daje dobrą kondycję, daje poczucie siły, takiej, takiej, takiej pewności siebie. I to spowodowało, że chciałem zarazić tym innych. Z trenerem Jarosławem Soroko znamy się ładnych parę lat, też wspólnie troszkę, troszkę trenowaliśmy. W związku z tym uznałem, że jest taki moment, w którym warto wyjść do, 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 do ludzi i pokazać, że, że to jest naprawdę sport dla wszystkich. Klub Leonidas ma oczywiście sporą tą, tą zaplecze bokserów zawodowych, bokserów, którzy traktują ten sport poważnie, ale również adresujemy ten klub do osób, które chcą zacząć uprawiać sport, zacząć bawić się swoim życiem, bawić się swoim zdrowiem i, i po prostu dbać o siebie.
Rozumiem, że to będzie taka baza e, z bokserów zawodowych, e, którzy mają okazję współpracować z e, trenerem Jarkiem Soroko, tak?
Jak najbardziej. To jest tak, że Jarek Soroko ma swoją grupę osób, która do niego regularnie chodzi. To tak jak zwykle to bywa, że zawodnicy idą za trenerem, ale oczywiście też na bazie i na tej renomie chcemy zbudować właśnie kształcenie i naukę zarówno dla osób młodych, jak i dla osób, które no, chcą to potraktować bardziej rekreacyjnie. Ale jak najbardziej głównym celem jest to, żeby Jarek Soroko miał swoją taką bazę kojarzoną właśnie z tym miejscem.
E, Generalnie jest tendencja taka na rynku, że niestety te kluby bokserskie znikają, e, nie widać ich, zamykają się, ciężko je jest utrzymać. E, Tu powstał fajny nowy klub, widzimy pełna sala e, ludzi, na- którzy chcą boksować. Jak to się udało zrealizować?
Oczywiście przede wszystkim to jest tak, że, że źródłem jest pasja. To nie jest tak, że ani dla mnie nie jest to moje główne źródło dochodu, ani dla, dla cel tego klubu nie był zarobkowy. I jeżeli się coś robi z pasją, to, to, to myślę, że to wtedy zupełnie inaczej wygląda. Zarówno wnętrze, jak i osoby, które współpracują z klubem, no świadczą o tym, że to ma troszkę wyższe cele. Klub znajduje się w Łomiankach. Łomianki to też jest specyficzna miejscowość, ponieważ jest to taka sypialnia Warszawy i bardzo wiele osób wracając z Warszawy, zostając tu w Łomiankach, już nie chce szukać y, miejsc właśnie takich jak fitness gdzieś poza, poza tą, tą miejscowością. I myślę, że w związku z tym, że to jest w, w budynku, w którym jest również basen, jest siłownia, y, są inne formy, które uzupełniają ten boks, to to jest właśnie klucz do sukcesu.
To proszę teraz powiedzieć, jak klub jest czynny, jacy są trenerzy tutaj na co dzień, coś generalnie o klubie, żeby ludzie, którzy będą chętni, którzy zainteresuje taka oferta, żeby wiedzieli, gdzie się udać i z kim rozmawiać.
Klub znajduje się w I C D S-ie, to jest taki, takie centrum dydaktyczno-sportowe w Łomiankach. Czynny jest praktycznie przez cały dzień, ponieważ zaczyna się, treningi zaczynają się od godziny dziesiątej, są do dwudziestej pierwszej. Godziny, mniej więcej co, co pełną godzinę rozpoczynają się treningi. Na, na stronie Centrum Boksu Leonidas są konkretne godziny. Otwarty jest od poniedziałku do soboty. W sobotę też są takie specjalne zajęcia dla rodziców z dziećmi, czyli ojciec z synem może przyjść poćwiczyć. Jesteśmy na tyle elastyczni, że jeżeli będzie jak, będą pewne sugestie, czy, czy będzie potrzeba, czy otwarcia w niedzielę, czy też otwarcia dłużej lub wcześniej, to na pewno tutaj znajdą się i trenerzy, i, i czas organiz- osób, które są związane z organizacją klubu, by to wszystko działało.